Witam, tu z tej strony InfernusPLayer, a tu przed wami gra Dark Souls. Z góry od razu mówię, że dziękuję graczowi i youtuberowi jednocześnie Piotrowi, który udostępnił mi program nagrywający, który jest o niebo lepszy i możliwe, że nie będzie takich lagów. W międzyczasie, jak widzicie, mam inną zbroję, kolczo sobie wziąłem. I żeby móc normalnie skakać, musiałem jeszcze się uzbroić. O, to co ciekawego. Trochę więcej kondycji i zdrowia. Oczywiście mi tutaj wczytało od razu, na przy tym ognisku. Okej. Okej. Ta zbroja widać, że już mnie lepiej chroni. Bo zabijam tylko te dryblasy, żeby mieć jakiś ten, bo to zawsze parę punktów. Dobra, wkurzyjmy go. Zabiłem twojego kolegę. Co zrobisz z tym? Tak myślałem. Mi się strasznie to podoba, że za zaparowanie dostaje się więcej punktów. No bo to nie jest łatwa sztuka, bo ryzykuję to, że mogę sam dostać. Mam coś takiego przy sobie jak skrzyneczka bez dna. I po prostu przechowuję tam przedmioty, które nie będę używał, a tylko mnie obciążają. I dzięki czemu w tej cięższej zbroi mogę skakać. Uniki robić lepsze, nie, na kilka metrów, bo jak ja miałem te wszystkie przedmioty, to mi skakał, nie wiem, dwa, o tak było, tyle mi skakał, więc to się mi nie strasznie opłacało i wtedy musiałem kombinować jak ten. A gdy przeczytałem o wytrzymałości, że mogę sobie zwiększyć limit udźwigu, jaki mogę unieść podczas skakania, no to od razu zainwestowałem. Raz. Znowu tam smok przeleci? I do diabła. Bo tam smok jest. Czekajcie. A uda mi się go jakoś sprowokować? Że może jeszcze raz chuchnie. Albo odleci. Wow.
Co kurwa? <laughs> Coś źle zrobiłem. Aha! Ale ja się z nim boję walczyć, bo widzę, że to jakiś boss porąbany. Kurde, tutaj nie mam zasięgu. Muszę się cofnąć. Kolcza zbroja lepiej chroni przed bronią, ale gorzej chroni przed takimi atutami jak krwawienie czy trucizna. Ty, może go w ten sposób zabiję. Cholera. Tylko że stoję na urwisku. I właśnie boję się, że właśnie tak spadnę. Nie wiem, czy to życie w ogóle ubywa. Ja bym się śmiał, gdybym go zabił z tego łuku. No to trochę potrwa. Teraz spróbuję tam się przyjrzeć. Co, nie masz strzał? No to weź te. Tak, dokupiłem sobie drewniane strzały. One są gorsze, ale to były tak o 10 punktów obrażeń. Różnica wywołacza jest minimalna, a kosztowała mi dużo taniej. I w dużych ilościach go kupiłem, bo to dużo mogłem tego kupić. Tylko nie mogę się przyjrzeć, że... To życie tak chyba ubywa, że raczej bym musiał, nie wiem, do wieczora. Dobra, znowu muszę przejść przez te szczury tutaj. O kurde, widzicie? I ta trucizna... I co w związku z tym z tą trucizną mam zrobić? Poczekać? Aż minie. O ja cię. Pierwszy raz się zdarzam z takim, że ten... No widzicie, jestem bardziej podatny na takie rzeczy. No i co mam z tym zrobić? Bo widzę, że czas jest jakiś. Że ja nie mam żadnej... Ten, to nie leczy mnie, a czy nie neguje mi tego. Nie mogę się z tego wyleczyć. Mogę tylko poczekać trochę. Nie wiem, mam się wymachać, spalić tą truciznę w krwi, nie wiem. Bez sensu teraz iść walczyć. Chyba żebym się wrócił do ogniska. Też w sumie pomysł, bo ta trucizna jednak długo schodzi, a nie chciałbym wszystkich estusów. Dobra, ja się wrócę do ogniska. Może to zneguję truciznę. Strasznie długo to idzie.
Tak jest. To było do przewidzenia. Ognisko ten... Zneguje mi to. Czyli widać, co trzeba zrobić. Jak jestem pod wpływem krwotoku czy trucizny, trzeba się wrócić jak najszybciej do ogniska. Albo poczekać, tylko że dużo estusów zmarnuję przy tym. Chyba żebym bardzo odporny na to, to szybciej byłoby spadało. Trzeba mieć odporność, oczywiście. A, no tak. Nowi przeciwnicy. No, bo kamera mi zmieniła na tamtego, a ja chciałem... Matko, na krawędzi. No nie, znowu zatrucie. O rany, no to nie, to będzie trudne. Teraz dla mnie z tą kolczugą. Bo przy tej skórzanej zbroi nie miałem takich problemów. Tutaj mam jednak. No w sumie tak, no jest logika, nie? Materiałowe lepiej chronią. No te metalowe to raczej nic nie pochłonie, wszystko ja dostaję. O rany. No to te szczury są problemem. Dwa ciosy i kurde mam truciznę na sobie. Nie wiem, czy podczas bloku mogę tej trucizny trochę ten mniej dostać, bo... Trochę kiepsko z tym. Znaczy w ogóle tego smoka da się w ogóle uwalić. Taki myk. Dobra, teraz ta trudniejsza kwestia, czyli te trujące. Dobra. Dobra, drugi. Tu był jeszcze trzeci. Dobra. Gitara. Dało radę. I spróbuję z tym rycerzem, co był na górze. Mam 10 estusów. No i mam dobrą zbroję, sporo życia, kondycji też nie mało. Spróbuję. Tylko wyprowadziłbym go tutaj na zewnątrz.
Kurde, złej kolejności. Dobra, trudno. No, jestem ciekaw, jak się tam dostać w ogóle. No, ostatnio gracz tutaj był i otworzył, ale jak się wczytało, to widzicie sami. Czytało grę i jeszcze raz muszę to zrobić, bo to nie ja to otworzyłem, prawda? Więc jeszcze raz muszę to zrobić. Okay. Przy okazji może uda mi się pierwszy cios zadać mu. Tylko nie wiem, czy nie jestem za głośny w tej zbroi. W sumie to wiadomo, kolcza. O, jest do mnie tyłem. Czekajcie. Czekajcie, powoli, powoli. Gitara. No i tak w kółko trzeba. Kurde. Okazja. A nie, to była tarcza. Od tarczy nie da się skontrować. Rany. Dobra. Gitara. Całkiem sprawnie to idzie. Praktyka czyni mistrza. Dobra. Dobra, nie kombinuję. Chyba on jeszcze wstanie. Dobra. A spróbuję. O kurde, albo i nie. Ej, no nawet nie wstałem!
Wiecie co, to było po prostu żenada, co ja zaraz zrobiłem. <laughs> Bo chciałem go sparować jego cios. Chyba on ma takie potężne ciosy, że chyba nie da się tego sparować, z tego co widzę. No i widzicie, z głupoty własnej zwaliłem wszystko, ale odzyskam to moment i zrobię to normalnie teraz. Niepotrzebnie kombinuję. Lepiej zostać przy tych starych osobach. On i tak jest strasznie wytrzymały. Kurde, no to teraz coś mi nie idzie. Dobra, wyszło. Kurde, no. Zaznaczyć mi go nie może. Gitara. Piciu. Ciekawe, co w nim może być. Wow! <laughs> Człowieczeństwo. Nie no, spoko. Mnie to pasi. Dobra. Zabijmy tego typa normalnie, bo będę tak powoli, żeby mnie nie słyszał. Chyba, że on się tak co chwilę obraca. Ojej, jak to mi odsuwa. Kurde. Dobra. Ej no, bez jaj. Już myślałem, że się nie wyrobię szczerze, ale... Dobra, chodź tu, ryblasie. Nie, niepotrzebnie kombinuję. Niepotrzebnie. Jeszcze mnie zabije. Profilaktyczny. Co ty tam robisz? Chodź tutaj, chcę cię zabić. Ale ja jestem na górze. Ej! <laughs> No, ogarnął się.
Nie! Nie, nie, że robię serię. Ale przez to, że kiedy popijam potiona... Najgorszy jest ten cios. Może tamto mi nie przeszkadza. <laughs> Chyba więc zaraz zacznie. No nie, skończyła mi się kondycja. No bez jaj teraz. W bloku byłem. Chyba że mój przycisk akurat puścił. Możliwe, że i tak. Że mój przycisk mógł puścić. Ja pierdzielę. Wiecie co? Jak go zabiję, to wrócę do was. Dobra, zbliżamy się do końca jego udupienia. No ta. No i blok mi nie zadziałał. Myślałem, że go to popędzi. Najgorszy jest ten atak z góry, bo nie da się go w ogóle wydefować. Dobra, chyba koniec. Tak. O kuźwa! Tarcza Czarnego Rycerza. Poka. Wow! Fizyczne. Od ognia. Zajebista. Ile? 16?
Nie. Panie. Jak on ma o 95 od ognia. Poważnie, on jest świetna. Muszę zrobić te siły na ten. Na tą tarczę, bo jest świetna, tego czarnego rycerza. Co to kurwa tam jest? Ja pierdzielę, to wygląda jak jakiś byk. Minotaur jakiś, nie wiem. Dobra, im mniej ludzi tutaj będzie, tym lepiej. Chodź tutaj. 25, 20 FPS-ów mam tutaj, klatki mi spadają. O, idzie kolejnych, dobra. To będzie szybszy ten czy ten? Czy on otworzy tam z tyłu bramę? A, miałem wrażenie chyba. To jest jakiś byk! O, w pizdę! Jaki mam pancerz mocny. O! Widzę, że dupa jest bardzo odsłonięta. W odbyt. Jeszcze chodzisz? O kurwa. Nie, nie. O ja pierdzielę. Gorąco się trochę zrobiło. Uff. Dobra, zabiję tych łuczników. I wrócę się chyba do ogniska. Najgorszy jest ten tutaj chyba. Dobra, nietykalność sobie zapewnię. Aha, on jeszcze przeżyje.
O matko. Nie, wolę tu nie spać, bo <laughs> nie chcę zadać sobie obrażeń. Nie będę kontrował, bo nie chcę mi ten, a teraz działa ten mój pierścionek, który zwiększa moje obrażenia, bo jestem na linii śmierci. Linii życia moja. No ty sobie chyba żartujesz, kolego. Jeny! Myślałem, że już strzeli z tej kuszy. Fuck, nie, ja się wrócę do ogniska, bo nie mam estusów. Ech, nie mam nic. Serio, ja wolałbym się wrócić. Wiecie co, i wrócę do tego dziedzińca, jak będę miał wszystkie estusy i tak dalej, prawda? No, to zaraz wrócę. Wiecie, co mi przyszło do głowy? Wydałem już tych punktów przed chwilą właśnie te dusze. I tych punktów akurat mi nie szkoda. Więc tak pomyślałem sobie, że spróbuję tu przejść. Obok tego smoka. Przeleciał drugi raz? Dobra. Aha. Przejść obok tego smoka to chyba liczy się z cudem. A nie, on tam dalej siedzi. Jak się tylko wystawię, to... I on tam wraca. Nie, to go nie minę. Wiecie co? Może uda mi się go sprowokować. Dobra, to chyba była głupota. <laughs> To była chyba największa głupota, jaką odczyniłem. Przyznam. Ta. Jestem ciekawy, czy mógłbym odzyskać te punkty. Jestem ciekawy, gdzie on każe, gdzie on powie, że ja upadłem. Czekajcie, wyjdę tylko na chwilę. On zionie tu zaraz ogniem. Oj. <laughs> Wystawiłem się lekko. On mi nie da przejść przez tą bramę. O, odzyskałem. Ale powiem szczerze, że szybkie jest poddobywanie expa. <laughs> Respisz tam na dole przy ognisku. Idę dalej. Dobra, ale to już się robi śmieszne. Dobra, jak tam dojdę, to wam pokażę dalej. Dobra, czekajcie. Zwalę tego gościa. Okej, doszedłem, choć zostało 5 minut nagrania, ale może jeszcze zdążę coś pokazać. Już powybijałem tych małych. Teraz... Gdzie? Tu? Tak się zastanawiam właśnie gdzie. Nie, raczej nie. Może przy tej bramie jest jakiś przełącznik. O, albo tutaj? Nie, tam nie ma przełącznika. O! Wow! Się zastanawiam, czy tu warto przejść. Dobra. I kontra. Nudno to się zaczyna robić. O rany. Jebut. I nogą. Okay, tam, o, tam coś jest ciekawego. No to te proste zombiaki. Kurde. Przeszkadza mi to. Tajemniczy klucz. Ciekawe. Oba zabiłem? Oba. <laughs> Zaraz, zaraz, zaraz.
Duża dusza zaginionego. Dobra. I gitara. Jeszcze potrzebuję trochę tych punktów, żeby móc władać poprawnie tą tarczą. O! Przejście przez białe światło. I wiecie co? I jednocześnie robię z tym przejściem właśnie robię drugą część. Więc do zobaczenia w drugiej części.